Złe oko. Złe oko. Złe oko. Zawieszone na tobie spojrzenie to jest złe oko, przynoszące chaos i unicestwienie to wersja hard. Ale zgodnie z wiekową tradycją tak właśnie jest, że może się coś takiego nieprzychylnego wydarzyć. A zgodnie z mądrością przodków szybko przezwyciężysz złe oko, odbijając od siebie moc nieprzyjaznego spojrzenia w labiryncie miasta, każdego miasta, twojego miasta, gdy nie masz pewności, gdzie się bazyliszek zakamuflował i skąd na ciebie się gapi i kim jest. Bądź lustrem. Bądź lustrem dla zimnych, obcych oczu, dla świdrujących spojrzeń. Noś się odważnie, pokazując wszystkim tym bazyliszkom, że znasz się na sztuce wymiany zabójczych spojrzeń. Znasz się na sztuce wymiany. Znasz się na sztuce wymiany zabójczych spojrzeń.
Zabójczych spojrzeń. Zabójczych spojrzeń.
U mnie na wsi to ludzie wiedzą, kto ma złe oko, tak mniej więcej, ale się to tego tak nie nazywa. Chociaż takie nawiązanie do zabobonów jakieś istnieje, ale naprawdę to żaden zabobon, można to wytłumaczyć i to na kilka sposobów. I teraz na szybko taki przykład. Wiemy, że mózg działa za pomocą różnych rodzajów fal. To jest mierzalne, bardzo precyzyjnie. To oddziaływanie mózgu jest i ono dotyczy tego, który myśli, który ma mózg i tego otoczenia całego wokół, bo fala jest falą, a fale mózgowe to aktywność elektryczna mózgu. Złe oko w tej pierwszej wersji interpretacyjnej jest spojrzeniem, czyli przesłaniem pakietu informacyjnego na aktywnej fali, czy w aktywnej fali, to już nie wiem, można sobie to jakoś powyobrażać, ale to zaburza biopole. Biopole też jest wytłumaczalne już teraz bez najmniejszego problemu. To jest taki nowy termin, który został wymyślony przez zachodnich naukowców, tak twierdzą naukowcy niezachodni, żeby wyjaśnić bardzo starą koncepcję, zgodną zresztą z tradycjami uznawanymi na całym świecie. Biopole jest zbiorem pól wzajemnie przenikających się i oddziałujących na siebie. To są pola energii i informacji, które nas, uwaga, łączą. Dr Jain. W przypisach zamieściłam, kimże ona jest. Ale w ogóle biopole to jest czysta poezja, no nie ma nic bardziej. Nic naprawdę nie ma. Dr Jain mówiła także, że możemy rozmawiać i badać biopole komórki, biopole człowieka, biopole drzewa, biopole ziemi. Ja też spotkałam taki miernik, którym się mierzy biopole owoców. To się trochę inaczej nazywa, ale taki parametr, jak bardzo żywy, świeży, aktywny jest ten owoc. Możemy się w ogóle także przyjrzeć interakcjom między biopolami. Einstein mówił, że wszystko jest energią i to tylko kwestia tego, jak jest mierzalna lub niemierzalna. No i właściwie sytuacja jest otwierająco wyczerpująca. A pierwsze pojęcie pola komórkowego, gdyby ktoś tak chciał się doszukać, zostało użyte przez sowieckiego biologa Aleksandra Gurwicha. To była jego praca z 1944 roku i nazywała się Teoria pola biologicznego.
Więc złe oko jest rodzajem zaburzenia, które osoba patrząca, czyli działająca na falach, i tu się kłania też twierdzenie Huny, starożytna praktyka radzenia sobie z życiem to jest, przypominam, że za twoją uwagą podąża twoja energia. To się składa. To jest po prostu fizyka pól, fizyka falowa. I w ten sposób cudza uwaga wprowadza w przestrzeń osoby, na której się ta uwaga skupia, jakieś jakości i od rodzaju tej uwagi te jakości zależą i ten wpływ też zależy. Wiadomo, dla mnie wszystko jasne. Ale jeżeli lustro pomaga, bo tak na zdrowy rozum, człowiek, który się przegląda w lustrze, automatycznie zmienia bieg myśli, bo sam siebie widzi i wtedy albo się ocenia, albo gdzieś mu umyka ten strumień informacyjny w jego stronę z powrotem, <laughs> więc lustro jest jakby bardzo logiczne. Nic dziwnego, że sukienki hinduskie bardzo często zdobione są lusterkami, takimi malutkimi, okrąglutkimi, ale różnymi. Jest bardzo dużo lustrzanej biżuterii w przestrzeni kulturowej, w różnych zakątkach ziemi. No więc czemu nie? Czemu nie tak? Kwestia fali, no i kwestia bazyliszkowego spojrzenia, które tak naprawdę jest bazyliszkowym myśleniem. Co myślisz, kiedy patrzysz w lustro? Czy nie widzisz tam bazyliszka, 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 albo czegoś bazyliszkowatego? Złe oko złym okiem, no ale jeżeli chodzi o dobry smak, to można wesprzeć autorkę tego podcastu dobrą kawą. Link w opisie. Bardzo dziękuję. Miłka Malzahn.